Gdzie jechał pociąg, Wojtek?
Nie, nie.
Jedzie już. Już jedzie. Już widać go. Chodź na rączki. Chodź, skakuj. Opa. Tam jedzie, zobacz. Widzisz? Jedzie. Jedzie pociąg. O! Pip. Trzymaj się. Jedzie tutaj, zobacz. Jedzie. Ciu, ciu. Jedzie pociąg, Wojtek. Wojtek, gdzie jedzie pociąg? Wojtuś, skąd jedzie pociąg? Stamtąd jedzie? Jedzie, tak, jedzie. Jedzie. Tak, jedzie. No, uwaga, wjeżdża. No, jedzie pociąg. Macha, Wojtuś, macha. Macha, macha, tak. Wjechał pociąg, Wojtek. Wjechał. czterdzieści osiem W E C. Same te długie mają. Gdzie jest pociąg? Wojtek. No, zaraz będzie jechał pociąg. Uwaga, będzie jechał pociąg, Wojtek. Gdzie jechał? I jedzie. Pokaż papa, pokaż papa. Pokaż papa, Wojtek. Papa pokaż. Pokaż papa. Papa. Pojechał pociąg, papa. Patrz, jak tam błyśnie zaraz. Ale lekko poszło. Pojechał papa. Pip.